Ponad 9 km sieci, 5000 rur przywiezionych na budowę, kilkaset transportów samochodowych oraz tony przerzuconej ziemi. Tak w przełożeniu na liczby wygląda projekt związany z budową sieci ciepłowniczej, która została doprowadzona do osiedli na Helence i Rokitnicy. I ten projekt dziś został uroczyście zakończony.
To kolejny raz, kiedy pracownicy spółek miejskich pokazują, że warto, że trzeba, że należy. To inwestycja, która zmienia obraz dzielnic północnych, Helenka, Rokitnica. Myślę, że mieszkańcy, którzy przywykli do noszenia węgla, dziś oddychają i cieszą się, że mają to za sobą. Ja jako gospodarz miasta z dużą radością muszę powiedzieć, że inwestycja, która wydawała się prawie niemożliwa. Oczywiście my w Zabrzu realizujemy ogromne inwestycje. Pamiętamy inwestycje za miliard, pamiętamy inwestycje za 200 milionów. Ta kosztowała 40 milionów, a więc można by powiedzieć, były większe. Ale przejść przez różne działki, przez właścicieli tych działek, którzy różnie podchodzą do procesu ekologicznego. To wszystko się udało.
Udało, również za sprawą dofinansowania z różnych środków, w tym z Unii Europejskiej.
Z jednej strony koszty niekwalifikowane były prawie 10 milionów, które pokryło Fortum, i koszty kwalifikowane, które były prawie że 30, myśmy dofinansowali w kwocie ponad 14 milionów.
To jest bardzo ważna inwestycja. Tak naprawdę staramy się, aby nasi mieszkańcy mogli korzystać z ekologicznych źródeł ciepła, energii. I bardzo staramy się pozyskiwać środki zewnętrzne i tutaj właśnie nam się to udało.
Budowa sieci ciepłowniczej była połączona z likwidacją dwóch osiedlowych kotłowni.
Zlikwidowaliśmy elektrociepłownie, dwie, jedną węglową, drugą gazowo-olejową. A efekt jest taki, że opad, który wytwarzały te elektrociepłownie, zmniejszył się o 98%. Nie ma 98% pyłów.
I wielkie brawa! Zawór odkręcony, ciepło ekologiczne płynie.
Poza tym samo doprowadzenie ciepła do mieszkańców będzie również ekologiczne.
Ciepło kupujemy w Fortum SA w oddziale bytomskim. Jest to też ekologiczne źródło i te sieci pozwalają dostarczać nam ciepło i tu na Helenkę, i na Rokitnicę, a w przyszłości mamy nadzieję do okolicznych osiedli.